Siema, witajcie na kanale HaveFun, witajcie w kolejnym odcinku. Na wstępie, tak jak zawsze, chcę Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze, które zostawiacie pod filmami. Dzięki. Pamiętajcie, że to małe kliknięcie lajka, suba czy napisanie komentarza to daje naprawdę dużo. Ten film niesie się dalej i dzięki temu wzrastają zasięgi, a ja mogę tworzyć dla Was nowe treści. W dzisiejszym materiale pokażę Wam moje stanowisko gamingowe, tam gdzie pracuję, tam gdzie gram oraz miejsce, gdzie trzymam całą moją kolekcję gier, konsol i tak dalej, i tak dalej. Dawno nie było takiego odcinka. Ostatnia aktualizacja była no na pewno grubo ponad rok temu, więc coś tam się zmieniło, może niewiele, aczkolwiek to, co tutaj widzicie, najczęściej widzimy się w tym miejscu, no to troszkę się tutaj zmieniło, troszeczkę doszło nowych sprzętów, czy też półek, tak jak widać za mną, kiedyś tego nie było, więc dzisiaj Wam po prostu to pokażę, jak ja tutaj działam. A jak siedzę tutaj przy biurku, to może zacznę od komputera, na którym głównie pracuję, montuję dla Was filmy i tak dalej, i tak dalej. Czasami oczywiście też pogram, ale głównie teraz gram na konsolach. Kiedyś, dawno, w odległych czasach, grałem głównie na pececie, gdyż konsol jako takich nie miałem, tylko właśnie komputer stacjonarny. To była moja główna jednostka do grania. A teraz trochę się to pozmieniało i wiadomo, że wygodniej jest odpalić coś na konsoli, którą włączam, wkładam płytę i się niczym nie przejmuję. Ale tak, jeśli chodzi o peceta, którego mam, nie jest to może jakiś demon prędkości, nie jest też to już najnowszy sprzęt, ale w zupełności wystarcza mi do montowania materiałów, a o to mi chodziło. I mam tutaj procesor AMD Ryzen 7 5700G, 32 GB RAMu i kartę graficzną RTX 3060. I to takie najważniejsze wartości, które chyba Wam tutaj powiem. Dysków mam kilka, dysków jest sporo, bo te filmy i tak dalej, to wszystko trochę waży, więc dysków jest dużo, nie wiem, 5-6 dysków mam tutaj zamontowanych tak ogólnie, więc tej pamięci jest sporo. Wiem, mógłbym kupić mniej o większej pojemności, ale to tak z biegiem czasu po prostu się zbierały te dyski i taki tutaj teraz mam. A wszystko jest to w takiej obudowie, zaraz Wam pokażę. Wezmę kamerę do ręki i przejdziemy po całości tego stanowiska i pokażę Wam po kolei co, gdzie mam, a potem jeszcze przeniesiemy się do pomieszczenia, w którym tak naprawdę gram, bo tutaj, jak Wam wspomniałem, głównie pracuję. Mimo tego konsolka oczywiście też tutaj jest i to nie jedna. A tak się prezentuje ta moja jednostka. No, to co widać, tam kabelki, nie patrzcie.
No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o ten sprzęcior, tu wiatraczki, no wszystko działa tak jak powinno. O PC-cie powiedziałem, za chwilkę przejdę do osprzętu, którego używam, do wszystkich peryferiów, aczkolwiek zaczniemy od tej półki i będę szedł po prostu dalej w tamtą stronę. No tej półeczki wcześniej nie było, nie mieliście okazji jej widzieć, bo po prostu kupiłem ją ze względu na to, że nie było miejsca na drukarki. Drukarka jest na samym dole. No a że już półka jest, no to postanowiłem ją w jakimś stopniu wykorzystać. I tak tutaj możecie zobaczyć takie moje tło do filmów tak naprawdę, które nagrywam. Tutaj jest bardzo fajne logo kanału HaveFun, które zostało wykonane przez jednego z widzów. Mitrax, pozdrowienia dla Ciebie, dzięki. To jest naprawdę bardzo fajny gadżet, pasuje tutaj do tego stanowiska i ładnie się prezentuje. Do tego taki ekran, na którym można sobie ustawić to, co tak naprawdę się chce, żeby się wyświetlało. Jakiś tam zegareczek z lampką i samochód z klocków. Tak to się prezentuje razem. Poniżej na półeczce mamy jeszcze taki trochę bałagan. Nie jest to do końca dobrze zagospodarowane na pewno. No ale tutaj jest moja skromna kolekcja gier na Nintendo, jak i same konsole Nintendo. Jest Nintendo Switch i Nintendo Switch Lite. Obie konsole są w pokrowcach. No i tutaj jakaś tam kolekcjonerka Avengersów i PS3 Slim. Na niższej półce w sumie bieda, bo jest mój stary mikrofon, który używałem, oraz słuchawki do Nintendo. No i poniżej jest już drukarka. Przechodzimy dalej do stanowiska, na którym pracuję. Tak się ono prezentuje, powiedzmy, że całościowo. I lecimy od tej strony. A tutaj mamy na takim wysięgniku mikrofon od firmy Fifine AM8. Bardzo fajny, bardzo dobry mikrofon. Możecie zobaczyć na ostatnim moim materiale, w którym to prezentowałem Wam z kolei to urządzenie. Tam ten mikrofon został użyty, nagrywałem dźwięk na nim i naprawdę brzmi bardzo dobrze, jeśli chodzi o cenę, w której można ten mikrofon dostać. Więc to jest mój taki sprzęt do nagrywania, ewentualnie do streamowania, do którego, tak jak Wam już mówiłem, chciałbym kiedyś powrócić. Jeśli chodzi o jeszcze dźwięk, no to właśnie mikser audio również od firmy Fifine, model SC3.
Dzięki temu można sobie bardzo łatwo regulować poziom głośności, ale to więcej, jeśli chcecie wiedzieć o tym sprzęcie, to jest materiał na kanale. No i moje główne narzędzia pracy, czyli klawiaturka od firmy Keychron. To jest model V5 Max i myszka od firmy Genesis Zircon 660 Pro. Bezprzewodowe oba sprzęty. Jest to duże ułatwienie, jeśli chodzi o pracę. No i sprzęt do tak naprawdę streamowania, nagrywania obrazu, który używam, to AverMedia 2 Plus Live Gamer Portable. To jest 4K, aczkolwiek 4K to on przesyła obraz na ekran, jeżeli dana konsola, sprzęt taki obraz generuje, a nagrywać można w Full HD. Co więcej, na biurku jeszcze dwie konsole się tutaj znalazły, PS4 Slim i PS3 Super Slim. Obie konsole są podłączone do ekranu. Obraz z tych konsol mogę przełączać sobie za pomocą takiego urządzenia, które mam podłączone do monitorów i klikając po prostu zmieniam obraz, z której to konsoli, czy też peceta ma się tutaj pojawić, bo jak widzicie tutaj na ekranie mam peceta. No i dobra, przejdziemy teraz półeczkę wyżej. Xbox Series S, konsolka, którą chyba najczęściej widujecie na filmach. Jest tutaj uruchomiona do grania, do zabawy. Jeszcze tam z tyłu widać słuchawki od firmy Genesis, nie pamiętam modelu. Bardzo fajne, wystarczające. Tutaj padziki i jeszcze z tyłu jest jeden taki pistolet do PlayStation 3. No i to tyle, jeśli chodzi o to stanowisko moje gamingowe do pracy głównie tutaj. A no i kamereczka do streamowania. Nie wiem, co to jest za kamerka, nie pamiętam. Chyba od Xiaomi jakaś. Dobra, teraz lecimy szybko, co jeszcze się zmieniło. Ano tego nie było wcześniej, czyli mamy takie uchwyty na pady na ścianie. Po prostu tych padów mam dużo, jak wiecie, nie mam gdzie ich za bardzo trzymać, a tak pomyślałem, że je wyeksponuję też na filmach, fajnie to może wyglądać. I przechodzimy teraz dalej. Tutaj może oddalę się, pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj mam różne półeczki. Chyba na poprzednim materiale były te, a tych jeszcze nie było, albo były, ale no na pewno nie tak zapełnione. I może tutaj od tej strony polecimy. Tutaj gry na PlayStation 2, PlayStation 3, tutaj PS3, tutaj niżej schodzimy do PS4, różne tytuły. PS4 przechodzi w PS5. Tu jeszcze są gry nieposegregowane, kupione w jakimś tam niedawnym czasie. No i tutaj gry na PC-ta, to właśnie to, co Wam wspomniałem.
Na początku materiału, że kiedyś grałem głównie na PC-cie, tych gier troszeczkę też się uzbierało z lat młodości. No i tutaj jedna gra na Xboxa Classic, Xbox 360 i Xbox One. Jeszcze tutaj wskoczyłem na krzesło, bo na samej górze mam różne sprzęty. Są to tutaj w tym wypadku pady do PlayStation, do Xboxa. Pady w edycjach limitowanych, jak widzicie, jest Fortnite, jest God of War. Tutaj mamy na 30. rocznicę PlayStation. Są w różnych kolorach. Tam mamy zamienniki do PS4, do PS3, to jakieś słuchawki i gry w edycjach kolekcjonerskich też tutaj się znalazły. A tam z tyłu jeszcze za słuchawkami można znaleźć klawiatury, które są pochowane, bo nie mam na nie miejsca. Prezentacja stanowiska z góry. Nie no, cały czas jestem po prostu na krześle, bo przechodzimy płynnie tutaj. A tutaj, no tutaj są takie różności. Tutaj są gry w różnych edycjach kolekcjonerskich, na przykład Call of Duty. Tutaj mamy taką fajną grę Snipers z pistoletem w środku, kostki Rubika, jakieś gadżety, dronik. No tutaj są takie różne rzeczy. Tam z tyłu mamy Bionicle. No i schodzimy w dół. Półka też z takimi typowo gadżetami, czyli jest tutaj figurka V z Cyberpunka, jest książka, poradnik do gry, Bionicle znowu, figurki do PlayStation 3, jakieś gadżety. Schodzimy niżej, a tutaj jest Xbox Classic, PlayStation 3 Slim, PS2 Slim, tam są kontrolery Move i takie mniejsze konsolki. Jest Game & Watch Super Mario Bros. Taka mała konsolka jest Evercade. No tu jest konsola z Chin, na której można uruchomić gry z większości starych konsol. No tutaj jeszcze PSP się znalazło na półeczce. No i tak to się to prezentuje. No i na samym dole jest Pegasus, kolejny pistolet do PlayStation 3 i jakieś tam pady. A tutaj jak przejadę obok, to jeszcze znajduje się gitara do gry na PlayStation 4, do Guitar Hero oraz deska Tony Hawk do PS3. No tak to mniej więcej prezentuje się całościowo. Kolekcja rośnie, jakoś to wygląda dosyć gamingowo. O to mi chodziło, żeby było, no znaczy tutaj nie trzeba się starać szczególnie, żeby było kolorowo, bo wszystkie te gamingowe gry, gadżety z założenia takie są. No dookoła oczywiście LEDy, można zmieniać sobie kolory RGB.
No i tak to się prezentuje. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym miejscu, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Mi się podoba bardzo, bo to moje miejsce. Problemem zaczyna być to, że tego miejsca tutaj jest coraz mniej i gry już powoli się nie mieszczą, ale spokojnie jeszcze tutaj na tej półce można coś wykombinować. Myślę, że tego miejsca jeszcze troszeczkę znajdę. A teraz przeniosę Was do miejsca, w którym najczęściej gram. Tam mam konsolę PlayStation 5, Xboxa Series X oraz Xboxa 360, na którym to gram bardzo często na Kineccie w różne sportowe gry, bo no takie po prostu lubię. I tam spędzam też wieczory, kiedy sobie siądę i mogę wreszcie pograć w FIFA, często w FIFA, ale też oczywiście ogrywam tam najnowsze tytuły, które Wam prezentuję na kanale. I teraz słuchajcie, znajdujemy się w miejscu, w którym gram właśnie najczęściej. To jest moja poducha gamingowa do grania. Oczywiście nie siedzę tutaj, tylko tam w tamtą stronę przed telewizorem. I co? I tutaj mamy ekran LG OLED 55 cali, 120 Hz, 4K pod PS5 czy Xboxa Series X w zupełności wystarczający sprzęt. Za mną PS5, z tamtej strony chyba widać w kadrze, jak nie to jeszcze pokażę, Xbox Series X, Xbox 360 właśnie z Kinectem. I tutaj też jeszcze do Nintendo Switch jest stacja dokująca. Oczywiście to soundbar, to mało istotna sprawa. Tutaj mam ładowarkę do padów, do PlayStation 5. No i tutaj gierki, w które obecnie pykam sobie. I jeszcze tutaj mamy PlayStation Portal, PS Portal, kiedy telewizor jest zajęty, a chęć gry również jest, więc mogę to po prostu wykorzystać. Tak jak widzicie, Astrobot teraz jest ogrywany, bardzo fajna gra, mogę Wam w zupełności ją naprawdę polecić. Bardzo wciągająca, fajna platformówka, która wykorzystuje też te wszystkie bajery w padzie, więc tak to się prezentuje, to tutaj właśnie ogrywam wszystkie te gry i spędzam najwięcej czasu. Z tyłu jeszcze jest lampeczka RGB, też mogę zmieniać i dookoła są puszczone LEDy za telewizorem z taką specjalną kamerką, która łapie obraz, kolory, które są wyświetlane na telewizorze i podświetla dookoła właśnie w tych barwach. Coś na zasadzie Ambilighta znanego z telewizorów Philips. Można sobie to zamontować w każdym telewizorze. No i co, słuchajcie, tam jeszcze pod Xboxem są pady do Xboxów i to w sumie tyle. Tutaj nic więcej chyba nie ma i nic więcej nie potrzeba. Do gry w zupełności jest to wystarczające. Jeszcze taki szybki rzut, właśnie ta kamera.
Konsola, tam ładowarka, tutaj są te gry, o których Wam wspomniałem, PlayStation Portal, no i pady do Xboxów, a tu jeszcze takie power audio do różnych zabaw muzycznych. No i to tyle, jeśli chodzi o to stanowisko gamingowe. To miejsce, które widzieliście przed chwilą, chyba się nie zmieniło zbyt wiele względem poprzedniego materiału. Być może nie było tej pufy, nie było podświetlenia LEDów, nie wiem, nie pamiętam, ale tam konsole te co były, to są i tak to się prezentuje. Tutaj jest jedno miejsce, tam jest drugie miejsce, no i to są właśnie moje stanowiska do grania, do pracy. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, czy Wam się podobają, czy Wam się nie podobają, może coś byście dodali. No, jestem ciekawy Waszego zdania. I jeszcze Wam powiem, że najczęściej gram w tym momencie i w sumie od dłuższego już czasu na PlayStation 5. Jakoś tak bardzo mi to przypadło do gustu, ten pad DualSense. Podoba mi się, jak on działa, jak działają również gry. No jest wszystko naprawdę miodzio. Tyle ode mnie, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie robicie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!